Ludzie to Nysa. Nysa to ludzie.
Skarb znaleziony w Nysie. Dziś o odkryciu archeologów powiemy w kronice. Będzie także o miejscach pracy w dużej lokalnej firmie, koncertach w Hali Nysa, przyjaźni polsko-węgierskiej i nowym ministrze z naszego regionu. W tym tygodniu odwiedziliśmy z kamerą plac budowy nowych mieszkań u zbiegu Tkackiej i Kramarskiej. Powodem niezwykłe odkrycie. Od strony ulicy Kramarskiej, podobnie jak w ścisłym rynku, budowlańcy odkryli pozostałości dawnej zabudowy miasta. Mowa o neogotyckich piwnicach.
Wiedzieliśmy już przed rozpoczęciem badań, że natrafimy tutaj na imponujące, duże piwnice. Tak wstępnie datujemy, że to jest późny gotyk, wczesny renesans, czyli mają one ponad pół tysiąca lat, budowane z kamienia, pierwotnie ze sklepieniami kamiennymi albo ceglanymi. Niestety sklepienia są zawalone, tak jak to w przypadku Nysy najczęściej bywa, że po wojnie, po tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku kamienice w centrum miasta były wyburzane.
W ruinach Nysy archeolodzy odnaleźli między innymi drobne przedmioty użytku codziennego, a także tysiąc srebrnych monet. Są to głównie marki z przełomu dziewiętnastego i dwudziestego wieku.
Odkryliśmy rzeczywiście zbiór monet, skarb, powiedzmy, trzymajmy się tej nomenklatury, z tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, jakie na Śląsku zdarzają się do dzisiaj, takie znale-, do dzisiaj takie znaleziska mają miejsce. Po prostu ludzie, którzy wyjeżdżali stąd, ludność niemiecka, którzy wyjeżdżali, czego nie mogli zabrać, to ukrywali w różnych miejscach. Blisko tysiąc monet, ale to są marki, marki z przełomu dziewiętnastego dwudziestego wieku, z lat trzydziestych dwudziestego wieku i kilkadziesiąt takich różnych drobiazgów, precjozów, jak jakieś łańcuszki czy fragmenty łańcuszków, obrączka, kilka zegarków, tego typu przedmioty. No, na pewno robią one wrażenie.
Jak zapewnia dyrektor muzeum Edward Hałajko, znaleziska zostaną zaprezentowane podczas najbliższej Nocy Muzeów. Jeśli zaś chodzi o budowę mieszkań w tym miejscu, to mają być one gotowe za niespełna dwa lata. Wciąż można także składać wniosek o mieszkanie. Inwestycje realizuje S I M Nysa. Trwa pierwszy etap remontu wysłużonego nyskiego dworca. Tempo jest szybkie, bo wykonawca ma tylko dwanaście miesięcy na wykonanie wszystkich prac.
Prace rozpoczęły się drugiego tygodnia września. W tej chwili, jak widzimy, jesteśmy bardzo mocno zaawansowani, jeżeli chodzi o prace rozbiórkowe. Praktycznie wszystkie te roboty tego rodzaju zostały już zakończone. Powiem tak, no jest to projekt nowatorski, zakłada wykonanie bardzo wielu elementów, które, które będą stanowiły taką, mam nadzieję, będą stanowiły taką atrakcję architektoniczną tego rejonu i, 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 i tutaj powiedzmy, no, liczymy na to, że wizualnie ten obszar, który od bardzo dawna był obszarem zaniedbanym, no, odzyska nowy blask.
Inwestycja jest prowadzona przez gminę Nysa i powiat nyski.
Liczymy na to, że prace ze strony starostwa powiatowego w zakresie wykonania nowego placu manewrowego autobusu i stanowisk odjazdowych dla autobusów P K S u będą również przebiegały tak sprawnie jak część gminna.
Remont dworca jest jednym z ostatnich elementów związanych z przebudową głównych arterii komunikacyjnych w Nysie. Na efekty musimy trochę poczekać, a kierowcy od przyszłego tygodnia będą musieli jeszcze bardziej uzbroić się w cierpliwość. Planowane jest bowiem zamknięcie ulicy Racławickiej.
I tutaj kolejny etap robót przed nami, polegający na rozbiórce nawierzchni tej ulicy, a także na wykonaniu, na przystąpieniu do wykonania sieci uzbrojenia podziemnego. Planujemy udrożnić ulicę Racławicką w okresie, w momencie, kiedy te podstawowe roboty nawierzchniowe i podstawowe roboty związane z wykonaniem uzbrojenia podziemnego zostaną wykonane. Mamy nadzieję przynajmniej jeden pas ruchu uruchomić.
Mieszkańcy pytają, a my odpowiadamy. Niski stan wody nad Jeziorem Nyskim wynika z prac remontowych dylatacji prowadzonych na wale zapory w ramach gwarancji. W celu rzetelnego wykonania prac Wody Polskie zdecydowały się na znaczne obniżenie poziomu wody. W ten sposób wykonawca ma lepszy dostęp do zabezpieczenia elementów dylatacji.
Obniżenie tego poziomu piętrzenia ma za zadanie umożliwić wykonawcy sprawne przeprowadzenie prac naprawczych.
Z powodu prowadzonych prac wprowadzono także zakaz połowu ryb.
Mamy obniżoną tą wodę, ryb jest mniej więcej tyle samo, pływają w troszeczkę mniejszej ilości wody, także ze względu na to, aby mogły bezpiecznie przetrwać ten obniżony poziom piętrzenia, wprowadzono zakaz połowu ryb.
czternastego października na placu przy restauracji Redos odbyła się uroczystość odsłonięcia pomnika poświęconego pamięci generała Georgii Klapka. W czasie uroczystości wielokrotnie przypominano fakty historyczne i momenty, w których to my pomagaliśmy naszym bratankom, a także te, kiedy to Węgrzy nieśli pomoc Polakom. Na przestrzeni dziejów nasze losy splatały się wielokrotnie.
Bardzo się cieszę również z tego, że udało się w krótkim czasie sfinalizować to, o czym dziewiętnastego maja tego roku rozmawialiśmy z konsulem generalnym Węgier u mnie w gabinecie, w gabinecie wojewody, gdzie by padł postulat zorganizowania takiego miejsca w Nysie. Jak to w Nysie, sprawnie organizacyjnie poszło wszystko bardzo szybko, bo od maja do tego momentu mamy i plac generała Klapki, no i mamy ten, to miejsce upamiętnienia, ten pomnik, wspaniały pomnik, przy którego odsłanianiu był również autor tego, tej płaskorzeźby. No coś naprawdę wspaniałego.
W wydarzeniu wzięli udział węgierscy oficjele, w tym Tibor Gerencser, konsul generalny Węgier w Krakowie, który podkreślał, że powiedzenie Polak-Węgier dwa bratanki jest mocno zakorzenione także u Madziarów.
Jeśli Polacy przyjeżdżają na Węgry, to zawsze chwalą się z tego, jak miło przyjmą ich Węgrzy i Potwierdzam, że jako Węgier mieszkający obecnie w Polsce, ja tutaj też podobnie się czuję jak Polacy na Węgrzech. Żebyśmy nie tylko mówili o tej przyjaźni, dlatego też uważam, że bardzo potrzebne są tego typu uroczystości, to co mieliśmy dzisiaj tutaj w Nysie, bo w naszej wspólnej historii, tysiącletniej historii jest wiele takich wątków, o której długo nie można było, albo nikt nie mówił. I cieszę się, że tutaj w Nysie udało się właśnie znaleźć taki wątek, wątek generała Györgya Klapki, naszego bohatera węgierskiego, a chyba można powiedzieć, że tak, także nyskiego.
Wśród zaproszonych gości znalazł się między innymi Ákos Engelmayer, były ambasador Węgier w Polsce, który zawsze bardzo serdecznie wypowiada się o naszych rodakach. Pomnik w Nysie jest efektem współpracy samorządu nyskiego i rządu Węgier.
Jest to też kolejna pieczęć na akcie przyjaźni pomiędzy narodami Polski i Węgier. I myślę, że ta przyjaźń, która trwa od wielu, wielu wieków, łączy się z wieloma postaciami, władcami, królami, królowymi, świętymi. I te perspektywy, patrząc w przyszłość, są nadal wspólne, bo wspólne cele, wspólne idee, wspólne wartości przyświecają zarówno Węgrom, jak i Polakom i te dwa narody w Europie będą szły w jednym kierunku razem. I takie uroczystości, takie wydarzenia, takie, jak, takie miejsca jak to w Nysie potrzebne są w wielu miastach w Polsce, tak samo na Węgrzech.
Autorem płaskorzeźby jest artysta węgierski Lajos Györfi, twórca wielu realizacji, w tym pomnika konnego króla Jana trzeciego Sobieskiego na Słowacji.
Az erődből, a nisszai erődből, tégla erődökből behoztunk egy töredéket ide a térre, mert domborművet téren, parkokban nagyon nehéz elhelyezni, és erre az erődítmény töredékre, mint egy régészeti lelet helyeztük rá a domborművet, olyan formában, hogy Klapka György lovasai a felhők alatt vágtáznak haza Magyarország felé.
Sylwetkę węgierskiego generała przedstawił Edward Hałajko. Generał Klapka obok generała Józefa Bema i innych patriotów polskich i węgierskich jest przykładem niezłomnej służby ojczyźnie i dotrzymywania wierności uniwersalnym zasadom moralnym i patriotycznym.
Badam historię Nysy i trafiłem na niemieckojęzyczną publikację dotyczącą właśnie roku tysiąc osiemset sześćdziesiątego szóstego i tam trafiłem na wzmiankę o Legionie Węgierskim w Nysie. No to mnie zainspirowało, żeby poszukać jeszcze głębiej. Udało mi się dotrzeć do innych publikacji, niestety nie polskojęzycznych, na ten temat.
O część artystyczną zadbali Tomasz Wojdyła, Małgorzata Bobak-Końcowa, Nyskie Studio Piosenki pod przewodnictwem Dariusza Orłowskiego, a także goście z Węgier, zespół Cantores Ecclesiae. Jak zawsze nie zawiodła także nyska młodzież. Odsłonięcia pomnika dokonali uczniowie ze szkoły podstawowej numer jeden w Nysie. Jak zapowiedział Kordian Kolbiarz, przy pomniku generała Klapki ma być upamiętniany co roku Dzień Przyjaźni Polsko-Węgierskiej. Ten przypada dwudziestego trzeciego marca.
Po pandemicznej przerwie do hali Nysa wreszcie powróciły koncerty. W ubiegły piątek przy Sudeckiej wystąpiła Roksana Węgiel. To nie koniec nie tylko muzycznych wrażeń. W tym roku w hali Nysa wystąpią jeszcze Kortez i Sanah, a do łez rozbawi nas kabaret Neonówka. Oczywiście przy Sudeckiej nie zabraknie także emocji sportowych. Wkrótce kolejne mecze ligowe rozegrają nasi siatkarze i koszykarze. Powiatowy Urząd Pracy w Nysie prowadzi rekrutację do firmy Alseco, która od zaraz zatrudni osoby zainteresowane podjęciem pracy na stanowisku pracownika produkcji stolarki okiennej. Firma Alseco od ponad dwudziestu lat produkuje stolarkę okienną i drzwiową. Oferta firmy obejmuje okna P C V, aluminiowe, drzwi podnoszono-przesuwne, drzwi zewnętrzne, rolety zewnętrzne nadstawne, żaluzje fasadowe oraz szyby. Szczegóły oferty znajdziemy na stronie internetowej Nyskiego Pośredniaka. Kamil Bortniczuk wchodzi do rządu. Poseł z naszego regionu ma otrzymać nominację w przyszłym tygodniu. Obecnie Ministerstwo Sportu wchodzi w skład resortu Kultury i Dziedzictwa Narodowego. Już wkrótce znów ma być osobnym ministerstwem, a na jego czele stanie właśnie Kamil Bortniczuk. Parlamentarzysta tworzy obecnie nową formację polityczną wespół między innymi z Adamem Bielanem. Mowa o Partii Republikańskiej. W przyszłym tygodniu Nysa stanie się wielkim poligonem ćwiczeń strażaków z kilku województw i gości z Czech. Krajowe ćwiczenia ratownicze Centralnego Odwodu Operacyjnego Krajowego Systemu Ratowniczo-Gaśniczego mają za zadanie ocenę przygotowania sił i środków do realizacji działań ratowniczych na poziomie specjalistycznym. W ćwiczeniach wezmą udział strażacy z Opolskiego, Małopolskiego, Łódzkiego i Śląskiego, czy też Centralnej Szkoły P S P w Częstochowie. Zostanie także zaangażowana policja, Państwowa Inspekcja Sanitarna i Lotnicze Pogotowie Ratunkowe. W ćwiczeniach udział weźmie blisko trzystu strażaków i prawie sto pojazdów, a jeden ze scenariuszy ćwiczeń zakłada wyciek substancji chemicznych z zakładu Bioagra.